Babka wielkanocna, smacznego. Ach, zapomniałem o moich drożdżówkach, żeby mi się nie spaliły. Ojeju, jeju. Tralala, tralala, la. Gotuj z Gracjanem. Cześć! A dzisiaj będę smażyć co? Jajecznicę. Jajecznica, jajecznica, jajecznica z pięciu jaj. Tralala, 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 la, la, tralala, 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 la, la. A do jajecznicy trzeba mieć patelnię. No i oczywiście jajka. Jajka, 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 jajka. Tralala, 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 la, la, la. Pięć jajek do jajecznicy. Tralala, tralala, tralala. Jajeczka, jajeczka, ładne są. I teraz tylko trzeba jeszcze masło. Masło, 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 masło. Masło jest super, okej. A jeszcze cebula, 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 cebula. Tralala, tralala, cebula, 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 cebula. Do jajecznicy jest dobra, do jajecznicy jest super. Cebulka, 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 cebulka. Jest super, jest smaczna, jest pyszna. Cebulka, cebulka, cebulka. I kroimy cebulkę. I kroimy, i kroimy, i kroimy, i kroimy. I już pokrojona jest. Jajecznica, jajecznica, jajecznica z pięciu jaj. I już cebulkę, cebulkę już mam, już cebulkę pokrojoną mam. I teraz tylko trzeba, trzeba masło, masło, masło dać. I zapalić, zapalić oczywiście, żeby się grzało, grzało. I teraz do patelni masło, masło trzeba dać. Masło, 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 masło super, super masło. Ojej, oj, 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 masło, masło topi się. Ojej, oj, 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 masło. I mieszać, i mieszać. Oj, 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 oj. Cebulka, cebulka, cebulka smaży się. Cebulka, cebulka, cebulka smaży się. La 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 la. Cebulka, cebulka się smaży. Cebulka, cebulka się smaży. La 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 la.
Cebulka, cebulka, cebulka się smaży, cebulka się smaży pięknie. Smaży, już się jajecznica smaży, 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 fajnie się, bardzo fajnie smaży się. Tralala, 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 la, la, tralala, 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 la, la, la. Jajecznica smaży się, jajecznica smaży się. Hej, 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 hej. Ti, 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 ti. A więc jajecznica już... Tralala, la, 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 tralala, la, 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 la. A teraz trzeba ją sobie zjeść. Bardzo pyszną jajecznicę. Trzeba sobie ją zjeść. Mmm. Ale pyszna. Znakomita, smakowita. Mmm. Jajecznica ugotować. Herbatka, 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 herbatka dobra jest. Raz, dwa, trzy, wrzątek. I herbatka się robi, parzy. Tralala, tralala, herbatka. Ona można jeszcze dokończyć jeść jajecznicę. I już zjadłem wszystko. Pyszna jajecznica. A teraz tylko jeszcze herbatkę można popić. Pyszna herbatka. Z Gracjanem, z Gracjanem, gotuj z Gracjanem, gotuj z Gracjanem, gotuj z Gracjanem, z Gracjanem. Uuu. Cześć, to mój Gracjan Roztocki. Widzicie, widzicie? Jeszcze raz. Herbat. <clears throat> A dzisiaj będę gotować tutaj co? Raczej będę smażyć jajecznicę. Smażyć, smażyć, smażyć jajecznicę, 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 smażyć, smażyć. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj.
Gdy na wojnę wyruszałem, odprowadzał mnie mój teść. Miał ze sobą sześć walizek, kurwa ja musiałem jeść. Psia jego mać, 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 psia jego mać. Gdy na peron przybyliśmy, ludzie się zaczęli pchać. Wszyscy jakoś posiadali, kurwa ja musiałem stać. Psia jego mać, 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 Psia jego mać. Pod Grunwaldem był mój dziadek, pod Leniną był mój teść. Już by prawie zwyciężyli, ale kurwa padał deszcz. Psia jego mać, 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 psia jego mać. Gdy do boju ruszyliśmy, to przed nami ginął wróg. Dziś na piersiach mam medale, ale kurwa nie mam nóg. Psia jego mać, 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 psia jego mać. Gdy z wojaczki powracałem, żona wyszła witać mnie. Piesek chyba mnie nie poznał, kurwa upierdzielił mnie. Psia jego mać, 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 psia jego mać. Tę chusteczkę haftowaną na onuce wziąłem se, żebyś kurwa nie myślała, że ja kurwa kocham cię. Psia jego mać, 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 psia jego mać. Gdy na weekend wyjechałem, żona poszła kąpać się. Franca nie umiała pływać, kurwa utopiła się. Psia jego mać, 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 psia jego mać. Kiedyś babę koń przywalił, wtedy z babą było źle. Teraz z babą kurwa dobrze, ale kurwa ze mną źle. Psia jego mać, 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 psia jego mać. Leżał dziadek pod jabłonką, pierdolił się tam z Małgośką. Kiedy babka zobaczyła, kurwa zaraz przeskoczyła. Psia jego mać, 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 psia jego mać. A gdy doszło co do czego, dziadek wyjął kurwa szpic. Jak się później okazało, a tam kurwa nie ma nic. Psia jego mać, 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 psia jego mać. Psia jego mać, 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 psia jego mać.